Cześć Wam, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się monokularem Megaorei N K zero zero siedem plus sześć. Zapraszam do oglądania. A więc na początek odpowiedzmy sobie na jedno pytanie. Czym jest monokular? A więc jest to urządzenie do nagrywania oraz przetwarzania obrazu z lunety. Prezentowany przeze mnie monokular Megaorei jest wyposażony w trzy szyny montażowe, dodatkowe akcesoria. Nagrywa z rozdzielczością dziesięć osiemdziesiąt p oraz jest wyposażony w tryb nocny. Pierwsza sprawa, nad którą należy się zastanowić przed zakupem monokularu, to rozmiar. Słuchajcie, ten monokular jest długi na dwadzieścia dwa centymetry, co sprawia, że w zasadzie mm, tak naprawdę cof-, y, lunetę będziecie mieli cofniętą aż do granic kolby. Dlatego pamiętajcie, że zanim zamontujecie taki monokular na swoim karabinku, należy dokupić, jeśli w ogóle istnieje możliwość, zamontować na waszym karabinku dodatkową szynę, która wypchnie lunetę do przodu, tak abyście mieli miejsce na monokular. Pamiętajcie też, że monokular pokazuje wam tylko przetworzony obraz, to znaczy, że w tym miejscu nie widzimy dokładnie obrazu bezpośrednio z lunety, tylko mamy ekran zamontowany i tu widzimy obraz w ekranie. Co za tym idzie, odległość oka od monokularu jest w zasadzie dowolna. Tak, abyście mieli komfortowo się złożyć. Możecie do, dosłownie przytykać oko tutaj do, yy, do tej osłonki. No ja akurat sobie tutaj wszystko spasowałem, czyli szyna do przodu. Yy, prezentowany przeze mnie monokular jest w tym momencie założony na lunetę Swamp Deer. Bardzo fajnie ta luneta ogarnia. W zestawie z tym monokularem znajdziecie pierścienie, które montujemy pod tą nakrętką. Dzięki nim możemy dostosować monokular do obiektywu lunety, którą posiadamy. W zasadzie nie spotkałem jeszcze lunety, na którą nie da się zamontować tego monokularu, a testowałem ją chyba na pięciu różnych lunetach, więc w zasadzie jeśli chodzi o obiektyw, to tutaj nie ma żadnych przeciwwskazań. Jak już mówiłem, montaż, montaż, tylko żeby luneta była troszeczkę jednak bardziej wypchnięta. I teraz tak, po zainstalowaniu takiego monokularu chwilę musimy jednak przy nim podłubać, aby ustawić dobrą ostrość. Pamiętajcie, aby mieć, zanim zaczniecie montować, ustawcie sobie paralaksę w lunecie na odległość, którą celujecie, tak? Dopiero próbujcie z tym monokularem coś tam grzebać. To Wam dużo ułatwi zadanie, ponieważ idealny obraz z ustawienia paralaksy będzie przekazywany do monokularu. Później jest troszeczkę ciężej, jeżeli po prostu założycie lunetę, nałożycie na to monokular, no jak już mówiłem, monokular troszeczkę przekłamuje nam ten obraz, obniża jego jakość. Kolejna sprawa to luneta jest wyposażona w zoom cyfrowy, czyli możemy sobie podczas strzelania oprócz możliwości lunety dodatkowo jeszcze powiększyć obraz. Yy, oczywiście cyfrowo, więc yy, liczymy się z tym, że, że tam jak, na jakości troszeczkę też upadnie obraz dodatkowo. Mamy tutaj też tryb nocny. Tryb nocny, czyli wysoki kontrast oraz pozbawienie kolorów w obrazie. Ja osobiście uważam, że ten tryb nocny troszeczkę jest taki naciągany, bo tak naprawdę, jeżeli naprawdę jest ciemno, to w trybie nocnym po prostu będziecie mieli czerń, czerń w obrazie, więc ja bym akurat tryb nocny wykorzystywał w momencie, kiedy potrzebny Wam wysoki kontrast po prostu obrazu, czyli na przykład w chwili, w moment, nawet za dnia, słuchajcie, nawet za dnia, jeśli celujecie w coś czarnego, jak na przykład figurka H F T i ona jest na tle jasnych rzeczy, jeżeli pod, przełączycie go na tryb nocny, łatwiej będzie Wam sylwetkę oznaczyć, że tak powiem, na lunecie w trybie nocnym. Słuchajcie, nie jest tajemnicą, że monokular jest zasilany przez akumulator, tak więc w zestawie dostajemy też ładowarkę, dostajemy w zestawie też kartę pamięci trzydziestodwugigową, co starczy nam na naprawdę, starczy nam troszeczkę sobie ponagrywać podczas jednej sesji. Wrócimy, zrzucamy to sobie po prostu na komputer, ponieważ, no nie ukrywajmy, monokular najlepiej się sprawdza, jeśli troszeczkę operujemy programami do montażu, ponieważ no po co nagrywać widok z lunety? No w zasadzie, no chyba że nagrywacie z teleskopu, bo oczywiście na teleskop też można sobie zamontować ten monokular, chociaż ja uważam, że jakość obrazu z tego monokularu na nagraniu jest taka, że ja bym raczej tu gwiazd nie ponagrywał, więc yy, nie bardzo widzę, widzę to. Bo słuchajcie, w monokularze jest wbudowany mikrofon. Jeśli myślicie, że za pomocą tego mikrofonu będziecie nagrywać vlog albo yy, narzekać na, strzelając do zdjęcia swojej byłej, narzekać na wysokość alimentów, jakie wam nałożyła, no to muszę wam powiedzieć, że ten mikrofon bardzo stłumiony dźwięk nagrywa, ponieważ on nie jest stworzony do nagrywania właśnie vlogów czy coś takiego. To nie jest taki mikrofon. Dokładnie to wyłapuje on dźwięk strzału. To jest jego w zasadzie priorytetowe zadanie, ponieważ podczas późniejszego montażu, który, jeżeli będziecie chcieli zgrać obraz strzelca z na przykład obrazem z lunety, będziecie mieli falę audio na w swoim programie widoczną, dzięki czemu skok fali audio, będziecie wiedzieli, że został oddany strzał. Dzięki czemu synchronizujecie dwa nagrania podczas montażu. Ja oczywiście na koniec odcinka pokażę Wam, jak mniej więcej wygląda montaż takiego nagrania, także zostańcie do końca. A ja już w tym momencie prezentuję Wam, jak mniej więcej wygląda strzelanie z takiego monokularu. Opowiedzieć na temat Megaorei N K zero zero siedem plus sześć. Pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę, zostawić subskrypcję. Słuchajcie, pod poprzednim moim film, filmem po prostu lawina odsłon, łapek w górę i subskrypcji się posypała, jesteście zajebiści. Ja wam tylko od siebie powiem, że naprawdę dało mi to takiego silnego kopa napędowego do nagrywania, że naprawdę obiecuję was nie zawieść. Już mam pomysł na kolejny materiał. W każdym bądź razie jeszcze się nie żegnamy, żebyście nie myśleli, że to koniec odcinka. Teraz przejdziemy do takiego bonusowego materiału, jak zmontować sobie fajnie materiał z, yy, za pomocą właśnie nagrania z Megaorei. Także zapraszam Was do materiału.
A więc ściągamy sobie program Shotcut. Program Shotcut jest programem darmowym do obróbki wideo. Nie ma wersji premium, więc spokojnie za darmo możecie znaleźć go sobie w sieci. Otwieramy sobie tutaj otwórz plik, tak? Wybieramy sobie materiał z naszej sesji strzeleckiej. Tu mam akurat kamerę na strzelca. Przeciągamy sobie to na ścieżkę na dole. Na pustym miejscu klikamy prawym klawiszem mysz-, myszki, akcję ścieżek i tutaj dodaj ścieżkę wideo. Otwieramy ponownie. Tym razem wybieramy sobie odpowiednio do tej sesji, oczywiście odpowiednio do tej sesji yy, nagranie z monokularu. Przerzucamy go powyżej i teraz słuchajcie, tutaj mamy w tym miejscu takie, yy, taki ruch audio. Dzięki temu, że monokular nagrywa audio, wiemy, kiedy pada strzał. To jest mniej więcej taki kształt. Teraz sobie pokrywamy go z nagraniem. To będzie w tym miejscu. I teraz zobaczcie, tu pada strzał, tu pada strzał. Widzicie, te ścieżki nam mniej więcej się pokrywają. I ładnie to zsynchronizujemy teraz. Super. I teraz mm, przechodzimy tutaj, dodajemy filtr. Yy, ja tu wpiszę nazwę sobie kształt jest maska, proste kształty. Wybieramy z prostokąt, zmieniamy na elipsa, żeby to fajnie wyglądało. I sobie troszeczkę to powiększymy. Dajemy taki kształt elipsy. Świetnie. Zmniejszymy teraz, mm, zmniejszymy do tego teraz yy, miękkość koniecznie. O, jest super. Teraz mm, rozmiar, pozycja. Oczywiście troszeczkę go zmniejszymy, ten obraz. Przeniesiemy go sobie, przeniesiemy go sobie trochę tutaj w róg. I nasze nagranie w zasadzie w taki najprostszy sposób dla Was jest już zmontowane. Oczywiście wyłączymy dźwięk z monokularu już i zobaczcie, jak to wygląda. Gotowe. No, następnie należy kliknąć eksportuj. Eksportuj plik, wybieramy sobie, gdzie chcemy to zapisać i to wszystko. Także wiecie już, jak zmontować sobie materiał za pomocą Megaorei N K zero zero siedem plus sześć, a ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!